Wiersz Marty Gruceli Zebra. Białe pasy z dumą nosi, tym różna od konia. A poza tym to podobna z pyska i z ogona. Co jest maścią, a co wzorem? O, to jest dylemat. Do dyskusji słowo daję, ciekawy to temat. Jaki kolor więc na zebrę stwórca zaplanował? Może czarny, nim ją potem w pasy pomalował? Może biały jednak pierwszy był na zebry skórze, nim ją w czarne pomalował, by pomóc naturze? Nosi pasy po dziś zebra, nosi i to z dumą. I do końca wcale nie wie, które ją malują. Czy jest biała w czarne paski, czy czarna być może? Nic nam w barwnym dylemacie już dziś nie pomoże. Grunt, że strojna jest w tych pasach i że z modą w zgodzie.